Cześć widzowie, to jest już bardziej oficjalny bike check mojego Propaina, bo wcześniejszy to był taki nagrany na szybko w minutę. Zacznijmy może od ramy. Rama to jest Propain Ti 6 karbonowy, najnowsza wersja. Przedni trójkąt dostałem nowy miesiąc po tym, jak złożyłem ten rower, dlatego że no z pewnych powodów po prostu pękła rama. Tylny trójkąt jest ten sam, przedni jest nowy. Postanowiłem okleić całą ramę folią ochronną, żeby się może mniej porysowała. Dobra, przechodząc może do następnej najważniejszej rzeczy, czyli zawieszenia. Z przodu mamy Zeba Ultimate'a na najnowszym Chargerze 3.1. W sensie kupiłem na 3.0, ale przerobiłem go na 3.1, bo ten upgrade nie jest taki drogi. Ogólnie shaft był tu 160, ale dostałem shaft 170, więc taki tutaj wsadziliśmy. Oczywiście nie wyciągaliśmy buttercupsów, buttercupsy dalej są. Damper to mamy Vivida Ultimate'a, Shoxa. 5 regulacji, jeszcze wszystkiego nie ogarnąłem, ale jest na razie w miarę spoko ustawiony, tak mi się wydaje. To w sumie chyba tyle, co mogę o nim powiedzieć. Koła są to na obręczach AX471 DT Swiss. Szprychy to są Sapimy Delighty cieniowane na 1.6. Najważniejsza dla mnie była waga, ale żeby jeszcze coś tam wytrzymałość była, więc takie szprychy. Piasty to są NG buty, tak zwane Hindustry, 696 punktów zaczepu, możecie sobie zobaczyć, jak to brzmi. Całkiem fajnie mi się wydaje. Przejdźmy może do opon. Opony z tyłu mamy Bontragera XR4. Taka fajna, szybka, lekka oponka, więc wydaje mi się, że no jest taka idealna pod taki rower. 740 gramów waży. W środku wkładka też bardzo lekka, bo no nie będę jakoś super na tym rowerze zjeżdżał. Bardziej mi zależało na hopeczkach, ale jakieś wkładki w środku chciałem. Były wentyle Titla, niestety wentyle Titla są słabej <laughs> jakości i zostały wymienione na, nawet nie wiem szczerze jakie, ale działają cały czas, więc mi pasuje. Przejdźmy do napędu. Mamy tutaj reduktor z drukarki 3D, ale zębatkę mamy Reversa. Łańcuch mamy SRAM chyba NX albo GX, nie pamiętam szczerze. Korby SLX-a, zębatka 32T. Napinacz mamy tego lepszego Reversa, Collaba Experta. Napina spoko, a zawsze mogło być lepiej. Pedały mam Crank Brothersy, Stampy jedynki generacji drugiej i support mam Tokena. Przejdźmy do kokpitu. Kierownicę Titla, mostek Title. O, nie wiem, czy to jest oryginalne Title. Kupiłem to na eBayu w dobrej cenie i nie będę kłamać. Nie wiem, czy jest to oryginał, ale sprawuje się na razie dobrze, więc nie narzekam. Podkładki mamy Burgtecha, mamy zrobionego Barmoda, śrubka Reversa, gripy Odi Softy, longi.
160 mm długości. Kierownica przycięta na 720 z tego, co pamiętam. Dobra, to przejdźmy może do hamulców. Jak mamy tutaj przy okazji, możecie sobie tutaj zobaczyć takie bardzo fajne klameczki. Mi się bardzo podobają osobiście. Są to niby hamulce do XC, ale hamują bardzo fajnie. Nie będę kłamał. Zaciski oczywiście czterotłokowe. I tarcze mam Magura Storm zwykłe. Kupiłem je ze strony Propaina w fajnej cenie razem z ramą i damperem. Wydaje mi się, że całkiem spoko. Na tym byśmy kończyli. Jedyne, co jeszcze mogę powiedzieć, to że siodło Burgtecha, sztyca Acenta, zacisk też Burgtecha. I takie jeszcze z ostatnich rzeczy jest to rama to jest rozmiar S na 27,5, zapomniałem tego powiedzieć na początku. A ustawienia zawieszenia, szczerze, sam nie wiem, ile tutaj jest dokładnie PSI i jakie są ustawienia. Jest po prostu miękko i w miarę wolno. O. Jest całkiem miękko, ale wraca powoli. Ja lubię mieć miękko, nie lubię, jak mnie bolą kostki i ręce. Mam tutaj wsadzone dwa tokeny do tyłu i do przodu i z przodu jest idealnie, z tyłu mógłby być jeszcze jeden, ewentualnie dwa więcej, bo czasem dobijam, ale mam HBO, więc tego tak bardzo nie czuję. No i to by było chyba na tyle. Jak sobie przypomnę, jakie mam tutaj ustawienia zawieszenia, to będą tutaj wklejone na ekranie, ale raczej sobie nie przypomnę. No i to tyle. Siema.